To są niespotykanie bezpieczne leki. Jeżeli coś jest dla mnie interesującego, to mi za szybko będą te neurony działać. Jeżeli to jest coś dla mnie niefascynującego, to Boże, ten lek w ogóle nie dla mnie. Nie, nie, doktorze, co, co nowego stosujemy, bo to w ogóle nie dla mnie. Te leki, proszę Państwa, mają trzy działania niepożądane. Wytyczne mówią, że zaczynamy od A D H D. Jeżeli objawy zaburzeń towarzyszących nie są absolutnie dominujące, czyli ktoś nie ma tendencji albo napadów paniki co dziesięć minut, to zaczynamy zawsze od A D H D. Co uznajemy, że z dużą dozą prawdopodobieństwa to było, tak, on się urodził, to wiemy. Urodził się z A D H D. Nie urodził się z depresją ani nerwicą. Ja kiedyś wrzucałem na, na moje media, pacjent przysłał mi z, ym, zrzut ekranu, znaczy czy tam screenshota z, ze swojego telefonu, ma smartwatcha i monitoruje sobie tętno. No i e, to jest prawidłowe tętno, przyjmijmy, dobra, siedemdziesiąt. E, I ten pacjent, e, kiedy był w pracy normalnie, e, przyjmował leki nasze e, i już nie pamiętam, jakie miał wcześniej. Przed lekami nie pamiętam, jakie miał. W każdym razie w pracy y, przyjmował leki i to, te punkty to są te pomiary, nie? W różne dni. Y, I tu wszystko równiuteńko, gdzieś tam pięćdziesiąt parę poniżej, y, a możecie tego nie wiedzieć. Im niższe tętno, tym lepiej. Pod warunkiem, że nie mdleje ktoś. Nie? Czyli jeżeli tylko nie ma jakichś negatywów z tego wynikających. To im człowiek, możecie to też zapamiętać tak, że każdy z nas ma skończoną li-, urodził się ze skończoną liczbą uderzeń serca. Możemy je albo szybko wykorzystać, albo wolno. Dobra, więc ten pan, no mówię, po, po leku tutaj i przysyła mi, wyjechał na wakacje i stwierdził, po co mam na wakacjach leki brać, tak? Luz, leżę sobie przy basenie, nic się nie dzieje. Wszystkie pomiary powyżej, dużo powyżej, tam dziewięćdziesiąt na minutę, sto na minutę. I to nie, ja mówię, wiem, panie Piotrze, to jest normalne. Znaczy normalne, nie u wszystkich tak jest, ale u wielu tak jest. Leki na A D H D ustawiamy bardzo indywidualnie dla każdej osoby. Po pierwsze dlatego, że każdy ma inną dawkę, która jest dla niego odpowiednią. Po drugie dlatego, że jak zwiększamy dawkę, jak podajemy różne dawki leku, to na każdej dawce ustępują inne objawy. I czy pojawiają się w tym przypadku inne objawy. I nam zależy na tym, żeby pan miał jak najmniej A D H D. W związku z tym chcemy jak najwyżej wejść, pod warunkiem, że nie ma pan działań niepożądanych oczywiście.
Dobra. Przed chwilą mówiłem wam, że mam ten template, że mówię, że każdy ma indywidualną dawkę i że jak najwyższa powinna być. I jeżeli mówię do rodziców z dzieckiem, to mówię, ale u dzieci raczej tak nie robimy, bo nie powie nam, jak się czuje. Nie będziemy wiedzieli, gdzie my jesteśmy na tej górze, czy tam na tej drodze na górę. Jedno co, to możemy tętno i ciśnienie. Czyli trzeba by było im powiedzieć, czy lekarzowi, czy, czy im, że mają mierzyć tętno i ciśnienie na dawce jakiejś tam. Jeżeli jest, nie rośnie, to zwiększamy.
Okej. Dobra, bo będziemy dążyć do tego, żeby to tętno jednak spadało, nie?
Nie, żeby się nie zmieniało. Żeby się nie zmieniało.
Aha, żeby u dziecka to się nie zmieniało.
Bo jeżeli, jeżeli wejdziemy na górę, że tak powiem, czyli będziemy już na dawce mojej, nie no, na mojej to nie będzie mi wpływać na ciśnienie i tętno, ale jak już lek co dziesięć miligramów skaczemy, a nie co miligram, nie? Więc to zawsze jest mniej więcej. Więc nie, wiele osób bierze, nie wiem, jak jest szczyt, znaczy chodzi mi o to, że to jest ta maksymalna dawka, którą powinienem przyjąć, no to czasami bierzemy tu, czasami bierzemy tu, bo co dziesięć możemy, nie? No co, jeśli... Tak, to są dawki. dziesięć miligramów, dziesięć miligramów, dziesięć miligramów, dziesięć miligramów, no to nie zawsze, nie zawsze trafimy tak, tylko czasami człowiek bierze trochę za małą dla siebie dawkę, czasami trochę za dużą dla siebie dawkę. Jeżeli yy, i, i, i nie ma jakiejś obiektywnej metody na to, żeby na dzisiaj pan niech weźmie trzydzieści pięć miligramów albo trzydzieści siedem miligramów. Więc yy, jeżeli ktoś bierze taką dawkę, no to trochę mu będzie wzrastać. Przychodzi kiedyś pacjentka, doktorze, Boże, ten lek w ogóle nie dla mnie. Nie, nie, doktorze, co, co nowego stosujemy, bo to w ogóle nie dla mnie. Ale co się stało? Jak wzięłam lek, ja muszę iść od razu spać. No po prostu od razu muszę iść spać, takie zmęczenie, świetnie mi się śpi, ale no od razu muszę pójść spać, jak przyjmę lek. Czyli to jest pierwsze. Drugi, skupienie potem się pojawia. Potem się pojawia motywacja, a na samym końcu energia. To, co teraz powiedziałem, to jest powinowactwo receptorów dopaminowych i oczywiście, że w zależności od... Teraz będę trochę do doktora, trochę do was, więc różnymi językami będę mówił. W zależności od konformacji tych receptorów, bo one mają inną budowę u różnych ludzi, to nie musi być taka kolejność. Ale to jest jakby średnia, no to jest najczęstsza kolejność ustępowania objawów. Może być inaczej, ale to jest standard.
Obydwie rzeczy, które pani powiedziała, powiedziały mi, że to jest za mała dawka. Jedno to, że jest zombie, a drugie, że ma silny zjazd. Przypominam, że zjazd jest silny na za małych dawkach. Jeżeli będzie moja dawka, to mam znacznie, albo w ogóle nie mam zjazdu. Natomiast tu, na środku drogi, tu mam największy zjazd. Jak pytają mnie, czy to rodzice, czy dorośli, jakie są em, działania niepożądane tych, albo, albo widzę na przykład, że się, ja, ja im mówię, bo ja zawsze wprost mówię, tak samo i dzieciom, i tak samo i dorosłym, to są leki amfetaminowe, bo ja chcę, żeby oni to u mnie usłyszeli, a nie od kolegów. Więc e, i widzę strach w oczach tych rodziców, czy tego dorosłego, czy kogokolwiek, to mówię, to są niespotykanie bezpieczne leki, co doktor będzie udowadniał na konferencji, znaczy w sensie udowadniał to zabrzmi, jakby musiał coś <laughs> udowadniać, tylko po prostu pokażę badania na to. I ja mówię, te leki, proszę Państwa, mają trzy działania niepożądane. Pierwsze, absolutnie najgorsze, tego się najbardziej boimy, mniejszy apetyt.
Dla większości osób to jest ten pozytywny efekt.
Dla dorosłych.
U dorosłych. U dorosłych.
Tak,
I teraz, e, jak, e, jak trzeba albo ktoś dopytuje, to ja mówię, u dorosłych mi się naprawdę na trzy tysiące nie zdarzyło, żeby, no, do, być może u jednej pani z anoreksją, może, u, chyb, już nie pamiętam po prostu, być może u niej musieliśmy zmienić lek z tego powodu, ale generalnie przyjmijmy, nie spotkałem się, żeby to był problem. U dzieci tak, im mniejsze dziecko, tym większy to jest problem. I na to są różne triki. No, po pierwsze powinno dziecko jeść śniadanie przed, jeśli da radę. Jeśli nie da, bo mu melatonina się przesunęła, to powinien melatoninę brać wieczorem. Czyli tak, albo możemy zmniejszyć dawkę, jeżeli jest, jeżeli, jeżeli jest to możliwe, jeżeli ta mniejsza coś daje. Albo możemy y, krótko działający. Możemy dać lek, który działa trzy godziny, a potem można zjeść. Wraca apetyt.
Okej.
Więc u tego dziecka można dać krótko działający, niech znowu zje i znowu krótko działający wtedy.
Trzy dawki w dobie.
Nawet trzy razy w ciągu doby. Są różne rozwiązania na to, ale też jeszcze jedna rzecz, którą warto rozważyć, to jest zmiana na koncertę czy tam atenzę, bo te leki o wiele łagodniej wjeżdżają i zjeżdżają i przez to dają wszystkich działań niepożądanych znacznie mniej. Więc i tak samo mniej, mniej problemów z apetytem.
Wśród sportowców wyczynowych ocenia się, że chyba czterdzieści procent to są A D H D-owcy, nie? No bo po prostu tak. Mają tyle energii, że oni coś z tym muszą robić. To pięć godzin dziennie ćwiczą. I mniej więcej połowa z nich nie bierze leku przed treningiem, bo im rośnie, a połowa normalnie bierze przed treningiem. Znowu, konf- pewnie konformacja receptorów. Sport bardzo leczy oczywiście A D H D i sport bardzo reguluje emocje. Czy pomaga w regulacji emocji, no bo niekoniecznie musi regulować, co widać po wielu pięściarzach. E, e, więc pomaga w regulacji emocji, no ale rzadko kiedy jest tak, zdarza się to, ale rzadko kiedy jest tak, że wystarczy jako lekarstwo na A D H D. Rzadko, tak? To ci pacjenci za dziesięć czy dwadzieścia lat przychodzą z, ze zniszczonymi stawami i z mnóstwem kontuzji, no bo ile lat można siedem godzin dziennie sport uprawiać, bo mam tyle, tak mnie nosi. Więc to, to jest tak naprawdę, no niestety, i ten sport często niszczy im zdrowie po prostu, bo robią go maniakalnie, A D H D-owo. Po pierwsze, jaka afazja? Bo są różne afazje.
No najczęściej motoryczna, nie?
Dobra. No to bardzo, co chcemy osiągnąć? Bo, bo musiałbym wiedzieć o konkretnym, znaczy zobaczyć konkretne dziecko, zobaczyć jego badania, zobaczyć jaką ma afazję i odpowiedzieć. Może ja odpowiem inaczej. Dzieci z A D H D bardzo często mają afazję.
No bo właśnie teraz ktoś, jakby jest powiedziane, że nie możemy postawić diagnozy A D H D, tak, jeżeli y, mamy wcześniej postawioną diagnozę afazji.
No właśnie. Im się...
I neurolog, neurolog.
Nie, kto tak powiedział? No, bo, dlatego, że tak. U Alka można rozpoznać afazję, natomiast ja... Czy to jest afazja? To po prostu y, wynika z jego A D H D, czyli z tego A D H D to jakby jest niestykanie y, komórek nerwowych, nie? W, jak nie ma...
No bo ta pustka leksykalna, nie? Czyli że faktycznie i zdarza się i u osób z A D H D, no właśnie, i przy afazji głębokiej, nie?
To jest bardzo częste. To jest bardzo częste w A D H D, bo to jest to, jest to co, ca-, co, co całe A D H D, czyli jeżeli coś jest dla mnie interesującego, to mi za szybko będą te neurony działać, jeżeli to jest coś dla mnie niefascynującego, to w ogóle. Tak, tak samo jest z y, odpieluszkowaniem. Jeżeli to nie jest dla mnie coś specjalnie interesującego, to i wiemy, że dzieci z A D H D o wiele dłużej się moczą i yy, kupę robią w majtki o wiele częściej. Więc wszystkie, bardzo wiele różnych zaburzeń w A D H D, to jest charakterystyczne, no bo ponieważ A D H D to zaburzenie skrajności, to charakterystyczne jest to, że albo to dziecko rozwinie mowę w dziewięć miesięcy, albo sześciolatek. Każdy temat z A D H D to mętna woda. Takim świetnym przykładem są choroby autoimmunologiczne, gdzie wydaje się, powiedziałem wam, że A D H D jest według mnie zawsze związane z alergiami. Wiemy, że badania mówią, że trzynaście z czternastu najczęstszych chorób autoimmunologicznych jest częściej w A D H D, ale prawdopodobnie te choroby są inne w tym A D H D. E, na przykład stward-, już nie wiem, mam trzech czy czterech pacjentów, którzy mają stwardnienie rozsiane i A D H D i mówią, że ich lekarze, neurolodzy mówią, pan ma jakieś dziwne to stwardnienie rozsiane. I tam mówią mi dlaczego, ja już teraz nie pamiętam. Więc i rzeczywiście ja to potwierdzam, że te choroby autoimmunologiczne są inne, niż jeżeli by ta osoba nie miała A D H D. Więc myślę sobie, że tak samo jest z tą afa-, zresztą bardzo, no, bardzo kiepsko, no też inna sprawa, że afazji motorycznej, odczuciowej czasami trudno jest w ogóle odróżnić, ale y, b-, kiepsko są diagnozowane, dlatego też tak naprawdę ta diagnoza też niewiele by mi zro-, powiedziała. War-, dla mnie ważniejsze by było, jak ja bym ocenił, jak to dziecko mówi. E, ale, e, ale w każdym razie ja bym się w ogóle tym, o, może tak, w ogóle bym się tym nie kierował, że neurolog mówi, że nie można mu rozpoznać. Pan mieszka w mojej szafie. Tyle razy to słyszałem, bo słuchajcie, ja mówię zawsze, my A D H D-owcy jesteśmy przerażająco tacy sami. My używamy tych samych, e, w ogóle wyrazów i tych samych konstrukcji zdań. To jest naprawdę, to jest przerażające, jak identycznie się, no to, że wyczuwamy to z dysregulacji emocji, ale mówię, to, to, to dla mnie normalne, natomiast, że używamy tych samych konstrukcji i po prostu ludzie zaczynają jakieś zdanie, ja już wiem, co chcą powiedzieć, ale to, to naprawdę, to jest, nie wiem, z czego to wynika, no, no, no jakoś tam pewnie z najmniejszego oporu w mózgu, znaczy, bo my robimy wszystko y, najmniejszym wysiłkiem, tak? Mamy, generalnie, jeżeli coś nie jest fascynujące, a większość rzeczy nie jest fascynujące, to y, nie mam siły, żeby to zrobić. Więc na defaultowo ja robię wszystko najmniejszym wysiłkiem, bo rozumiecie, o co mi chodzi, czy nie? Że ponieważ większość rzeczy mnie nie interesuje, do, wie, do większości, ale nie, po prostu do większości rzeczy nie mam siły.
Jak się zhakować? To jest
Więc będę wie, brać lek na przykład. E, więc będę robił wszystko jak najmniejszym wysiłkiem i pewnie z jakiegoś powodu te konstrukcje są najmniej, najniższego wysiłku konstrukcjami. E, a propos, wyszedł już pan magister, który pytał o nietypowe objawy. E, mówimy, zamieniamy imiona. Tak, ja do Alka Wiktor, do Wiktora Alek. E, to jest typo.
Nie tylko my imiona, różne tam takie rzeczy też myślę sobie, nazwy jakieś, imiona też,
No ale imiona te, też.
A ja
imiona też.
Tak, tak.
mogę jeszcze wrócić, bo pan powiedział, pan doktor, że to takie wyczuwanie, co ja powiedziałam, i że to się łączy z dysregulacją emocji.
No.
Tak.
Nie do końca to rozumiem.
Okej. Okay. A mieliśmy kończyć. Dobra. No więc to, że my, A D H D-owcy, dobierają się ze sobą, tak? Zarówno w parach, jak i wśród przyjaciół, współpracowników. I to wynika z dysregulacji emocji, dlatego że my widzimy, jak... Dobra, proszę sobie wyobrazić, że ma pani partnera. Przychodzi pani, przyjmuje, ale tylko for the sake of this argument, że ma pani A D H D. Dobra, będę mówił o sobie, żeby nie było o kimś. Mam A D H D. Mam A D H D i jestem jakąś sprawą podniecony, coś mi się udało, coś wspaniałego. Przychodzę do domu i mówię do żony, słuchaj, to nie, no i wiecie jak A D H D-owiec, nie? O Boże, to, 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 to. Okej, okay, rozumiem, no dobra. Siadasz do obiadu? I dla mnie, w której jestem w pełnej ekscytacji, no to jest unieważnienie. A jeżeli ja przychodzę i ta druga osoba, Boże, co udało ci się książkę? Jezu, nie, no dawaj, coś robimy fajnego, idziemy gdzieś tam do restauracji, czy nie wiem, no to, to, to jest, nadajemy na tych samych falach. I oczywiście ja teraz to spektakularnie opowiedziałem, ale to się odbywa na zasadzie reakcji drobnych, że ja widzę, że coś ja mówię dla mnie ciekawego, a wy jesteście tym, tak, od razu te drobne, bo to wiecie, są na to badania, nie? Że to drobne, mikroskopijne mięśnie twarzy już mi pokazują, podświadomie oczywiście, że ktoś jest czymś zainteresowany. No i o wow, no ale mamy kontakt. Nie ma czegoś takiego.
No dobra.
Nie ma czegoś takiego. Podwyższone tętno i ciśnienie.